Okej, cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto, Bitcoin trzydzieści sześć sześćset jedenaście jedenaście czasu polskiego. Długoterminowi holderzy sprzedają bitcoina oraz górnicy. Czy to może zagrażać cenie bitcoina? Dodatkowo inflacja na poziomach, od których historycznie bitcoin wzrastał. Ale teraz mamy ważne informacje od giełdy Binance, która, no właśnie, będzie musiała zapłacić ponad cztery miliardy dolarów kary, a C E O giełdy Binance, czyli C Z, ustępuje ze stanowiska. Już za chwilę o tym. I to nie są porady inwestycyjne. Czy cena tokena B N B grozi załamaniem? Kolejny wielki kryzys w przestrzeni kryptowalut być może jest na horyzoncie. Prezes, czyli Changpeng Zhao, przyznał się do winy, a firma zapłaci karę w wysokości ponad czterech miliardów dolarów. Giełda Binance zostaje zmuszona opuścić rynek amerykański na okres pięciu lat. Zostanie wyznaczony monitor do nadzorowania programu zgodności z sankcjami. Przyznanie się do winy C Z może zwiększyć prawdopodobieństwo zatwierdzenia przez S E C spotowych E T F-ów na bitcoina. No i z jednej strony jest to dobra informacja, ponieważ jest to porozumienie, z drugiej jednak strony ikona, czyli C Z, odchodzi od giełdy Binance, zostaje zmuszony do odejścia, co dla ceny tokena B N B, jak również dla całego projektu Binance, nie jest zielonym światłem. I pytanie jest, czy to może zbić cenę tokena B N B w stosunku do Bitcoina jeszcze niżej w dół? Być może będą to poziomy ciekawe do łapania właśnie tego tokena, poprzednie poziomy all-time high. Na stronie Binance czytamy: Binance osiągnęło porozumienie z amerykańskimi organami regulacyjnymi w związku z historycznymi problemami związanymi ze zgodnością. Firma potwierdza wcześniejsze naruszenia zasad zgodności i wprowadziła usprawnienia w zakresie zarządzania, aby wzmocnić swoją pozycję. Richard Teng zastępuje C Z na stanowisku dyrektora generalnego, wnosząc ponad trzydzieści lat doświadczenia w zakresie usług finansowych i przepisów regulacyjnych. Binance systematycznie restrukturyzuje swoją organizację i personel, aby ustanowić wiodące w branży standardy zgodności. Firma poczyniła znaczne inwestycje w wykrywanie A M L, monitorowanie w czasie rzeczywistym i przestrzeganie sankcji, a także tworzenie dedykowanych zespołów do współpracy z organami ścigania. I na samym końcu czytamy: Binance pozostaje optymistą do przyszłości branży kryptowalut i jej roli we wzmacnianiu pozycji na całym świecie. Z mojej perspektywy C Z i Binance wniosły do świata kryptowalut naprawdę sporo. Uważam, że sama giełda Binance może jeszcze dużo wnieść, jednak bez C Z na czele przez najbliższy czas może mieć trudności. Kolejne informacje dotyczą delistingów na giełdzie Binance par do B U S D, między innymi Aptos, A X S i wiele innych. To jednak moment, w którym ta informacja pojawiła się, nie spowodował wcale utraty na wartości wśród tych tokenów. Dlaczego?
ponieważ delistowane są jedynie pary do B U S D, a nie wszystkie pary tych altcoinów. Zatem w tym wypadku te konkretne tokeny prawdopodobnie nie są zagrożone. Natomiast OpenAI dochodzi jednak do porozumienia z samym Altmanem i na nowo przywraca go na stanowisku C E O OpenAI, co po raz kolejny może odwrócić bieg sytuacji, pompując cenę tokena W L D, czyli WorldCoin, który został stworzony właśnie przez Sama Altmana. Ponad dwieście milionów dolarów w kontraktach terminowych zostało zlikwidowanych w momencie spadku bitcoina poniżej trzydziestu sześciu tysięcy dolarów i widzimy, że liczba otwartych pozycji na giełdach typu futures rzeczywiście lokalnie zmalała. Pytanie jest zatem, czy zbliżamy się do momentu, w którym bitcoin będzie tracić na wartości przez najbliższych kilka tygodni. I być może tak się stanie, zaraz będę o tym mówić, ale długoterminowo nic nie wskazuje na spadki. Niemiecki bank Commerzbank zdobywa licencję na przechowywanie cyfrowych aktywów w Niemczech. Po prawej stronie notka prasowa. Commerzbank jest to jeden z największych banków w Niemczech z aktywami wynoszącymi pięćset trzydzieści cztery miliardy euro. Banki starają się o przechowywanie cyfrowych aktywów, w tym bitcoinów, a inflacja w Stanach Zjednoczonych na wyjątkowo niskich poziomach i te niskie poziomy historycznie były świetnymi momentami do akumulacji bitcoina. Zwróćcie uwagę, bitcoin zaczynał wtedy rosnąć i rósł aż do momentów, gdy to inflacja nagle zaczynała pompować. Na chwilę obecną inflacja jest nisko, bitcoin już zaczął rosnąć. Czy to oznacza, że przez najbliższych kilka miesięcy możemy spodziewać się jeszcze wyższych poziomów? Być może tak. Niemniej jednak w międzyczasie mogą pojawiać się turbulencje, na przykład wyprzedaże ze strony górników mogą powodować chwilowe dumpy cenowe. Na tym interwale trzydniowym M O I, czyli Miner Outflow Index na MaxData App, zaznaczyłem momenty na żółto, w których górnicy wyprzedawali swoje bitcoiny dużo bardziej. Gdy kliknę dwa razy w tę linię, wybieram źródło ceny i źródło ceny wybrane jest jako minimum. Dzięki temu jeszcze dokładniej widzę poziomy, w których górnicy naprawdę wyprzedawali swoje bitcoiny. Wyprzedaż górników, spadek, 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 kolejny spadek, kolejny, kolejny spadek, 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 spadek. I tak naprawdę kilka sytuacji, w których górnicy teoretycznie sprzedawali już po spadkach, ale czy na pewno? Wejdźmy zatem na mniejszy jednodniowy interwał. I to, co widzimy, to ten moment również spadkowy, jak również tuż przed upadkiem giełdy F T X, również sprzedaż ze strony górników. Wracam zatem ponownie na interwał trzydniowy. Dochodzi do tego jeszcze rok dwa tysiące dziewiętnasty, spadek, spadek.
Oczywiście były również i momenty wzrostowe. Wzrost, wzrost, ale to tak naprawdę tylko te dwa. Zatem około piętnaście sytuacji spadkowych i dwie wzrostowe. Zatem pytanie, czy szanse na spadek wynoszą aż osiemdziesiąt siedem procent, a na wzrost trzynaście procent? Być może tak, biorąc pod uwagę wydarzenia, które właśnie się dzieją i F U D związany z giełdą Binance, który lokalnie może odbić się echem wśród nowych inwestorów. Dodatkowo widzimy wyprzedaże ze strony hodlerów długoterminowych. Zaznaczamy zatem linią te momenty, w których holderzy długoterminowi właśnie postanawiali sprzedawać swojego bitcoina. Oczywiście tych punktów było jeszcze, jeszcze więcej. Niemniej jednak jest to dla nas jakaś informacja mogąca sugerować, co może się wydarzyć. Co prawda zwróćmy uwagę, że po tych ostatnich wyprzedażach ze strony hodlerów długoterminowych cena bitcoina już zdążyła spaść o jakieś nawet pięć procent. To jednak pytanie jest, czy grube ryby nie postanowią tego pociągnąć jeszcze bardziej, na przykład ciągnąc cenę bitcoina jeszcze, jeszcze niżej do momentów, w których ludzie zaczną panikować. A będziemy to w stanie obserwować dzięki metryce na MaxData App, która nazywa się F R i dostępna jest też na Pro wykresach. I zwróćcie uwagę, upadek F T X-u, ogromna panika, najlepszy moment pod zakupy, upadki banków, ogromna panika i również najlepszy moment pod zakupy. Z drugiej strony momenty największej euforii, jak te ostatnie wzrosty do trzydziestu kilku tysięcy dolarów, najlepsze momenty pod sprzedaż. I wchodząc na szerszy, jednodniowy interwał, zauważymy, że ostatnio faktycznie no, mieliśmy nieco wyższe emocje, ale długi czas już nie mieliśmy tych niższych. Zatem znowu tutaj moje pytanie, czy to nie będzie ciekawy moment do zbicia ceny nieco niżej, być może na przykład do poprzednich poziomów wsparcia, na przykład trzydzieści jeden tysięcy dolarów, i być może na tamtych poziomach ludzie zaczną panikować, albo być może jeszcze bardziej trzeba będzie tę cenę zbić, żeby tę panikę zobaczyć. Oczywiście będę to dla Was obserwować na bieżąco właśnie na tym wykresie, jak również Wy też możecie mieć do tego dostęp. A już czwartego i piątego grudnia, czyli za dwa tygodnie w Berlinie, bardzo ważne wydarzenie, Next Block Expo, warto na nim być, poznawać ludzi, robić networking, jeżeli jesteście w świecie kryptowalut i chcecie się w nim rozwijać. Co sądzicie na temat Bitcoina? Czy wzrośnie, czy spadnie, czy gracie razem z hodlerami długoterminowymi i z górnikami, którzy właśnie sprzedają? Czy gracie pod wydarzenie związane z giełdą Binance? Czy trzymacie token B N B, albo czy zamierzacie go skupować jeszcze niżej? Oraz czy będziecie czekać na panikę na rynkach, czy po prostu twardo hodlujecie i trzymacie bitcoina, bo wiecie, że i tak będzie rosnąć. Ja Wam życzę udanego dnia, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć!